Dzień dobry kochani, Aleksander się kłania. Słuchajcie, ja jak zwykle w samochodzie, bo mówię, dużo tych materiałów jest z samochodu, ale do rzeczy. To, co ostatnio się wydarzyło, to wiecie, nie będę wam smęcić głowy, trzeba robić swoje. Dużo ludzi się uruchomiło, dużo mówi o naszej pracy, dużo ludzi e, e, mówi o spotkaniach ze mną, między sobą gdzieś tam rozmawiacie. Fajnie, bardzo cieszę się. E, wszyscy wiedzą, że tak naprawdę chodzi o przymus. Ja pojawiłem się w tych mediach społecznościowych jako żołnierz Wojska Polskiego właśnie gdy powstał przymus. Tylko i wyłącznie o to chodziło, żebyśmy byli godnie traktowani, a nie jak szmaty, jak niepotrzebne rzeczy, jak śmieci, które należy zniszczyć, dobić, zdeptać, czy po prostu wyrzucić ze służb mundurowych, bo to nie, mo- nie, nie można mówić tylko o tym w wojsku, ale że to było tylko w wojsku, ale i innych służbach mundurowych. Zresztą niedawno byłem na sprawie sądowej, dziesiątego dokładnie, no i tam też mogłem na ten temat powiedzieć co nieco. Fakt, że sprawa była zupełnie inna, ale przynajmniej mogłem też powiedzieć o moich spostrzeżeniach właśnie na ten temat. I właśnie te spostrzeżenia mają odzwierciedlenie teraz w mediach społecznościowych, w mediach społecznościowych in-, innych osób. A to się zaczęli żołnierze wypowiadać, a to ktoś składa jakieś oświadczenia, a to ktoś opisuje swoją historię i tak dalej, i tak dalej. Więc lawina ruszyła, tego się nie zatrzyma. Chodzi tylko i wyłącznie o, o, o przymus, o to, co nam zrobiono, o, o te tysiące, tysiące ludzi, e, które odeszły. Sama taka ciekawostka, tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tak, dwa tysiące dwudziesty drugi, zresztą to potwierdził, potwierdził jeden pan poseł, e, ze wszystkich, z tych tysięcy ludzi, którzy odeszli do cywila w dwa tysiące dwudziestym drugim, aż osiemdziesiąt dwa procent tych ludzi nie miało praw emerytalnych. To co? Uciekało, żeby dla pieniędzy, dla takich innych rzeczy? To byli ludzie pięć, dziesięć, dwanaście lat służby, trzynaście.
Niby tyle do wcześniejszej emerytury, do tych czterdziestu procent, ale nie chcieli zostać. No czymś to było spowodowane, więc osiemdziesiąt dwa procent, niech nikt mi nie, po-, nie powie, że to było dla kasy. To jest właśnie prawdziwy zamach stanu, moim zdaniem, jak to powiedział pan profesor Zapałowski ostatnimi czasy w swoich wywiadach. Ale mam tu dla was, to takie ciekawostki, mam tu dla was, e, pomyślałem, że tak w ogóle, jeszcze tak szybciutko, miałem e, dwie rozmowy e, wczoraj, dzisiaj będę miał jeszcze jedną, ale na przykład e, dzisiaj będę miał kolejną, ale powiem wam, wczoraj e, też byłem u jednego e, mojego znajomego, no już no znajomego z, żołnierza, z którym znałem się od lat. Tam facet też mm, naprawdę no, utracił sporo zdrowia, on i jego rodzina. E, byłem się dowiedzieć, o co chodzi. Fajnie jest słyszeć, odwiedzając was, fajnie jest słyszeć, że, że wszystko okej, że wszystko jest w porządku, że głowa jest czysta, że rodzina ma się dobrze, że my się uśmiechamy, że robimy swoje. No i że przede wszystkim e, e, prawnik, który wspiera tego człowieka, który prawnik, który został przez nas polecony, e, doprowadza do tego, że wszystko się układa bardzo dobrze, że żołnierz ma czystą głowę, że wie, jak poruszać się w tym świecie tych zawiłych wszystkich przepisów. To jest bardzo fajnie słyszeć coś takiego. No i cóż, utracone zdrowie, nie tak po prostu. Może wiele z przypadków, że tutaj wiele jest takich przypadków, że żołnierze lądują z niczym, że są po prostu no, potraktowani jak śmieci, ale właśnie to jest jeden z takich przypadków, a takich przypadków też troszkę jest, że, że yy, tak patrzę, bo mi tu ciężarówka cofa bardzo blisko, przepraszam, ale też jest właśnie troszkę takich przypadków, to będzie chyba kolejny taki przypadek, że za utracone zdrowie żołnierz, no niestety nie ma praw emerytalnych, bo go wykończono bardzo szybko, powiedzmy po tych, kurczę, nie wiem, tam siedmiu, ośmiu czy dziewięciu latach, już nie pamiętam, ale prawdopodobnie zakończy się to i tak wygląda na to i mam nadzieję, że tak będzie, rentą dla żołnierza. To tak yy, na marginesie. Cieszę się, że w ten sposób możemy pomagać, ale tu chciałbym wam przedstawić pismo. Pismo jest od jednego pana posła akurat ee, tutaj ze strony internetowej. Ja wam, ja wam to wkleję oczywiście, żeby przypomnieć, co działo się właśnie tutaj. A tu mam akurat dwudziestą pierwszą Brygadę Strzelców, Strzelców podhalańskich. No daty tutaj, jeżeli chodzi o wydawanie rozkazów dla pana kapitana, tutaj są niektóre dane osobowe są zamazane, ale wam, wam, wam chciałbym pokazać chociażby na tym przypadku, jakie były interwencje i dlaczego ludzie z Bronimy Munduru dla przyszłych pokoleń właśnie chodzili tacy nabuzowani i przede wszystkim jakie, z jakimi przypadkami my się tutaj zderzaliśmy, więc pozwólcie, że przedstawię wam to pismo.
Mamy tak. Szanowni panowie, ba, szanowni panowie, realizując polecenie dowódcy z odprawy w dniu, tu jest trzeci styczeń, to było akurat, polecam opracowanie punktu do rozkazu dla wszystkich dowódców batalionów, dywizjonów. Każdorazowo główny odpowiedzialny za to jest, tutaj jest kapitan taki i taki, rozkaz uzgadnia podporucznik taki i taki. Kolejny punkcik. Rozkaz musi być wydany przynajmniej do każdej środy, odpowiednio także dowódcy pododdziałów. Proszę uwzględnić wytyczne opracowane przez dziewiętnasty ble ble ble. Dowódcy batalionów, dywizjonów proszę bezwzględnie realizować to polecenie. Pierwsze szkolenie w dniu piętnastego zero pierwszego. Zaraz wam powiem, jakie szkolenie. Ważne, aby w miarę możliwości, a, a, ważne, aby w miarę możliwości angażować ludzi związanych z medycyną do prowadzenia tych szkoleń. Nie chodzi tylko, cytuję, zepsucie weekendu tym żołnierzom, ale także o efekt informacyjny. Już wiecie, o jakie szkolenie chodzi? Należy w, e, należy w dalszym ciągu w czasie apeli, e, przepraszam, monitorować i nadzorować zasadność szczepień. Szef szkolenia odpowia-, odpowiada za nadzór i kontrolę realizacji szkoleń. I pan pułkownik, zastępca dowódcy, pisze tak. Moje wątpliwości budzi to, że tych żołnierzy nie powinno wyznaczać się na służby i warty weekendowe. Proszę to przeanalizować i być gotowym do przedstawienia opinii na odprawie w dniu dziesiątym. Oczywiście chodzi o e, e, szkolenia dobroci Szczypawy, tylko i wyłącznie. E, problemy te, znaczy te właśnie tutaj e, problemy te, no problemy, e, jak to się mówi, e, problemy, co ja gadam, już, już wybiegam myślami, bardzo was przepraszam, tak to czasami jest u mnie, szczególnie w ostatnim czasie. E, właśnie te y, zajęcia miały być realizowane w weekendy i najczęściej tylko i wyłącznie dla osób e, nieszczypniętych. E, no i właśnie, e, no i nieraz były to dwie godziny w sobotę albo coś takiego, ściągali ludzi po ileś tam kilometrów, jak ktoś nie mógł przyjechać albo tego, to był przez to albo karany, albo piętnowany, albo inne takie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No widzicie, tak zachowywali się dowódcy jednostki. Taka właśnie jest to ta dobrowolność, o którą my, właśnie ja i moi koledzy i koleżanki ze stowarzyszenia walczyliśmy. To jest właśnie to. Tacy ludzie się do nas zgłaszali. To nie my, my tylko jak to działało, już wam mówię, właśnie ludzie zgłaszali się do nas z takimi rzeczami, a my pisaliśmy pisma i to tyle.
Tak. No ale jak to nazywają niektórzy ludzie, jest to yy, yy, przewrót, czy coś w tym stylu. To jest, zresztą wiecie co, nie będę o tym rozmawiał, bo, bo, bo to nie ma znaczenia. Yy, to jest chore po prostu. W każdym razie tutaj jest, proszę bardzo, jedno z takich pism. Yy, fajnie, że te pisma znowu wychodzą. Taka to była właśnie to ta dobrowolność. No i tak jak wspomniałem, osiemdziesiąt dwa procent ludzi, osiemdziesiąt dwa procent z tych ludzi, którzy walnęli kwitem do cywila, wypowiedzieli stosunek służbowy, odeszli do cywila, to osiemdziesiąt dwa procent właśnie było, byli to ludzie nie mający praw emerytalnych. Także to chyba tutaj nie powinno się tę służbę zająć właśnie, że pan minister i właśnie tacy dowódcy tutaj różnego szczebla, że do tego doprowadzili. To nie, nie, nie tak to powinno wyglądać, że ktoś kastruje naszą armię, że ludzie odchodzą. Bardzo dobre pytanie, prawda kochani? No to chciałem wam wspomnieć, a teraz powiem wam coś, zacznijmy na poważnie. Ilu ludzi się zgłosiło? Otworzę wam troszeczkę bardziej oczy, z czym my się spotkaliśmy jako właśnie ludzie próbujący bronić innych. To nie był problem jakiś wymyślony przez nas. Również tutaj pan profesor Andrzej Zapałowski interweniował w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. Mam tu akurat odpowiedź właśnie do pana profesora od Rzecznika Praw Obywatelskich. Chciałbym wam to przedstawić. Nawiązując do pana pisma skierowanego do Rzecznika Praw Obywatelskich w sprawie łamania praw żołnierzy poprzez wywieranie na nich różnych form presji w celu przymuszania ich do poddania się szczepieniom przeciwko COVID dziewiętnaście, uprzejmie informuję, że Rzecznik Praw Obywatelskich wielokrotnie interweniował w tej sprawie, zarówno w formie wystąpień generalnych do ministra obrony narodowej, jak i wyjaśniając sprawy indywidualnych skarg żołnierzy. Rzecznik otrzymywał również sygnały w tym zakresie od posłów na Sejm, więc zobaczcie, jakie to było stanowisko. Żołnierze pisali indywidualnie, nawet nie przed stowarzyszenie, do posłów właśnie, między innymi tutaj też do pana profesora Andrzeja Zapałowskiego i tak dalej, i tak dalej. W związku z pismem dyrektora Departamentu Kadr z końca grudnia dwa tysiące dwudziestego do Biura Rzecznika Praw Obywatelskich wpłynęło wiele skarg od żołnierzy zawodowych, według których zawarte w piśmie informacje stanowią niedopuszczalną formę wywierania nacisków w sprawie szczepień na kadrę zawodową wojska. Pismem z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rzecznik wystąpił do ministra obrony narodowej, wskazując, że zgodnie z Narodowym Programem Szczepień przeciwko C dziewiętnaście, a że te szczepienia są dobrowolne ogólnie. Informuję, informacje zawarte w piśmie dyrektora Departamentu Kadr M O N wskazywały, że nieszczepienie, nieszczepienie się będzie pociągać za sobą negatywne konsekwencje dla indywidualnego przebiegu służby żołnierzy zawodowych. Oznaczało to, że dobrowolność szczepień była pozorna. Pytania?
W odpowiedzi minister obrony narodowej stwierdził, że resort obrony stworzył system zachęt, których celem jest przekonanie jak największej grupy żołnierzy do szczepienia. Te zachęty to jest: nie dostaniesz awansu, nie będziesz mógł jechać na kurs, nie możesz się przenieść, masz dodatkowe służby, nie możesz być wyróżniany, nie możesz mieć urlopów, nagród pieniężnych. To tylko tak na szybko takie, albo zostajesz przeniesiony do innej jednostki wojskowej. To są właśnie, to jest ten system zachęt, o których mowa, z którym ja osobiście się spotkałem. I ludzie, którzy się ze mną spotykali i o tym opowiadali. To jest właśnie system zachęt. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę się wypowiedzieć na temat, jakie u Was były zachęty, no to, to i, i że to faktycznie było coś, co Was nakłoniło, no to, to bardzo bym prosił o wypowiedzi, ale swoją drogą przecież była pełna dobrowolność, prawda? Dlaczego ktoś miał nas zachęcać? Powinno być, e, słuchajcie, chcesz, nie chcesz, okej, nie chcesz, cześć, chcesz, w porządku. I to było absolutnie akceptowalne przez nas. Tu nie chodziło o to, że ktoś, że, no, no, że iluś tam połowa żołnierzy nagle stała się antyszczepionkowcami. Nie, chodziło wyłącznie o, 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 e, o przymus i nic więcej. Chodziło o to, żeby to było dobrowolne, jak mówił minister obrony narodowej i dowódca, czy, czy, czy minister obrony narodowej, czy któryś z dowódców, czy, czy w ogóle, czy nawet prezydent. Tylko o to chodziło. Taki system zachęt. Podoba wam się? Ale polećmy dalej. Hmm. Mając na uwadze konieczność ograniczania powstawania tak zwanych ognisk zakażeń, <laughs> podjęto decyzję o kwalifikacji na kursy specjalistyczne oraz oficerskie i podoficerskie jedynie zaszczepionych żołnierzy. No, jak widzicie, kolejna zachęta, bo przecież y, y, zagrożenie było ogromne. Ja nie mówię, może coś w tym jest, ale tak naprawdę no, się okazało to wszystko pic na wodę, fotomontaż. Ja mówię takie moje wrażenia. Każdy z moich podwładnych żołnierzy, który miał takie coś, to może miał katar, a może nic mu po prostu nie było, a czasami był bezobjawo, bezobjawowo chory i był wyłączony z roboty dla mnie przez dwa tygodnie. No naprawdę, naprawdę coś strasznego. Ogólnie ta nieraz parawany stawiano na połowy gdzieś tam jakiegoś pododdziału, akurat nie u mnie, ale, ale w innych, no cuda się działy. Mógłbym wam tutaj o tym opowiadać bez końca. Tak. Szczepienie przed wyjazdem na misję jest od wielu lat standardowym działaniem w Siłach Zbrojnych R P i wymóg ten miał dotyczyć także szczepień przeciwko C dziewiętnaście. W opinii M O N żołnierze, którzy poddadzą się szczepieniu, wykazują się odpowiedzialnością <laughs> oraz minimalizują ryzyko zakażeń innych. Ale nikt nie powiedział o tym, żołnierze dokładnie wiedzą, to są szypawy na, na misję, oczywiście jest ich tam ileś, szesnaście, osiemnaście, nie pamiętam, czy dwadzieścia kilka, nie wiem, nie pamiętam, strzelam, wy mi powiedzcie, bo mi, mi już od tego głowa boli, ale No tutaj ludzie wiedzą, no zaraz, zaraz, ale coś jest w drugiej czy w trzeciej fazie eksperymentalnej, o co tutaj się rozchodzi, dlaczego ja mam coś brać? No i <laughs> mimo szkolenia, żołnierzu, nie jedziesz. Taką właśnie jedną interwencję przeprowadziliśmy. Pamiętam, miałem, mogę już powiedzieć, pismo właśnie do dowódcy wojsk operacyjnych, do pana generała, w którym właśnie nasz prawnik wysłał pismo, dlaczego żołnierze nie mających certyfikatów są odrzuceni z misji, z misji, mówi im się, że nie pojedzie. Po piśmie od prawnika właśnie do dowódcy wojsk operacyjnych decyzje te zostały zmienione, a ogólnie odpowiedź przyszła taka, że nie było sprawy, nie było tematu i tak dalej, i tak dalej. No widzicie, tak to jest, taki to system zachęt. Interweniując w indywidualnych sprawach wynikających ze skarg żołnierzy, że rzecznik konsekwentnie stał na stanowisku, że na równi z wymogiem przedstawienia certyfikatu szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście winno być traktowanie aktualne, czyli wykonanie do czterdziestu ośmiu godzin przed datą wydarzenia zaświadczenia z testu antygenowego lub wykonanie siedemdziesiąt dwie godzin przed zaświadczenie z testu P C R. O testach nie będę się już wypowiadał. E, powinno dopuszczać się także osoby, które, która jest ozdrowieńcem po przebytym C dziewiętnaście od dwudziestu ośmiu dni do sześciu miesięcy po wyzdrowieniu. Potwierdzenie zaświadczeniem lekarskim lub wydrukiem z internetowego konta pacjenta. No i widzicie, no i, i tak to jest. I od tego wszystkiego uzależniało się naszą pracę. Od tego wszystkiego, czy, czy jesteś ozdrowieńcem, czy to wszystko sprowadzało się nie do twoich obowiązków, zasług, umiejętności, czy jesteś potrzebny, czy nie, ale po prostu do tego, czy jesteś szczypnięty, czy nie jesteś szczepnięty. No naprawdę wymarzone warunki pracy. Świetne. W przypadku braku tych dokumentów powinien być pobrany wymaz. Dopiero pozytywny wynik lub niepodanie się po pobraniu wymazu może skutkować odmową prawa do uczestnictwa w tym wydarzeniu. Takie stanowisko jest zgodne z rekomendacjami Ministra Zdrowia. No i tak jest właśnie. Nic dodać, nic ująć. Tak to właśnie wyglądało. E, więc co? Mieliśmy patrzeć biernie na to wszystko? No i właśnie żołnierze, którzy się zgłaszali, którzy pisali do stowarzyszenia, którzy, którym nagle sprawa się, życie skomplikowało. Jego i im rodzinom najczęściej, bo to albo utrata dodatków, albo tu nie mogą skakać, a tu nie może to, tu traktowano równo od szeregowych do oficerów, wszystkich dokładnie tak samo. No i tak, no. No i widzicie, kochani, tu trzeba było powiedzieć, że nie. Wszyscy razem, to by do tego wszystkiego nie doszło. A tak, połowa z was sobie pozałatwiała lewe certyfikaty, za co też trochę osób wyleciało, prawda? Bomba, nie? To nie lepiej było po prostu trwać w jedności? No tu sobie sami musicie na to odpowiedzieć, czy warto, czy nie warto. Ja wiem jedno, warto było o tych wszystkich ludzi walczyć. Warto było.
Ogólnie już nie będę czytał, tu są jeszcze dwie strony tego pisma. Tutaj odpisał panu profesorowi Zapałowskiemu Tomasz Oklejak, właśnie naczelnik wydziału. Pod pismo podpisane elektronicznie jest na stronie pana profesora Andrzeja Zapałowskiego, znajdziecie na stronie Facebook. Jeżeli ktoś chce, może też napisać do mnie, postaram się jakoś to wysłać, chociaż jak wspomniałem, na razie nie mam jeszcze sprzętu i, i ta odpowiad- odpowiadanie wam jest jeszcze utrudnione, ale odbieram od was telefony, odpisuję na es em esy, dalej zwracacie się z wieloma problemami, dlatego e, no myślę, że jakoś pociągniemy ten wózek. Ja sobie niedługo sprawię jakiegoś, jakiś sprzęt, już to się w ogóle dzieje, już koło tego tematu chodzę, także myślę, od przyszłego tygodnia powinienem być, e, powinienem być na chodzie, że tak powiem. Kochani, luknijcie sobie właśnie na to, na to e, na stronie profesora Andrzeja Zapałowskiego, wielkiego człowieka jak dla mnie, obecnie posła już i, i Bogu dzięki, powiem szczerze, że tacy ludzie dostają się do Sejmu. No cóż, słuchajcie, luknijcie na to pismo, a ja wam przedstawiam ostatnią interpelację do ministra obrony narodowej, właśnie napisaną przez profesora Zapałowskiego. To tak szybciutko na koniec, która też wam no, rzuci światło na ciekawe rzeczy, na, no, taka światło na ciekawą perspektywę, szczerze mówiąc. Eee, tak, no i tutaj interpelacja do ministra obrony narodowej napisana właśnie przez profesora Zapałowskiego w sprawie śmierci żołnierza Wojska Polskiego i powikłań związanych z przyjmowaniem szczepionek na COVID dziewiętnaście w okresie tak zwanej pandemii. Panie ministrze, w okresie od dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to dyrektor Departamentu K A D Gabriel Brańka wydał informację dyrektora Departamentu K A D w sprawie szczepień przeciwko C dziewiętnaście, rozpoczął się okres prześladowania wielu żołnierzy Wojska Polskiego, którzy odmówili przyjęcia preparatu. E, to było nie tylko niezgodne z prawami zapisanymi w Konstytucji, a mianowicie artykuł trzydziesty dziewiąty mówiąc, iż, cytuję, nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnie wyrażonej zgody. Koniec cytatu. Ale także tego szczepienia nie było w wykazie szczepień obowiązkowych do żołnierzy. Oj, bym się już na, nawet tę, tą część tutaj rozpowiedział akurat na ten temat. Oczywiście zgody na nas wymuszano. Wiadomo jak jest. Ja tak to w każdym razie widzę. Jednakże we wspomnianej instrukcji dyrektor Brańka wykazał, iż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tylko zaszczepieni żołnierze będą kierowani na kursy i szkolenia, w tym podoficerskie i oficerskie, a także na kursy kwalifikacyjne i doskonalące. Jedynie żołnierze, którzy poddali się szczepieniu, będą mogli w przyszłym roku uczestniczyć w misjach poza granicami kraju oraz będą wyznaczeni na stanowiska służbowe poza granicami państwa. Dodatkowo, aby zachęcić jak największą grupę żołnierzy do szczepień, informuję, że fakt dobrowolnego zaszczepienia się jako środek zwiększający bezpieczeństwo żołnierza a tym samym jego dyspozycyjność i zdolność do wykonywania zadań służbowych według projektowanych wytycznych będzie miał wpływ na jego opinię służbową. I tutaj często tak właśnie było. Żołnierz, który nie chciał cię szczepić, z automatu był niedyspozycyjny. A dlaczego? No ponieważ dowódcy przychodził do pracy, był oczywiście w pracy, dowódcy decydowali, nie, ty jesteś nieszczepiony, ty nie możesz iść na zajęcia. I żołnierz, który załóżmy taki operator, załóżmy w siłach specjalnych, gdziekolwiek, mówmy o poważnych rzeczach, zamiast uczestniczyć w szkoleniu, zgrywać się z zespołami, to jest bardzo ważne później w wykonywaniu zadań. Przecież to jeden, drugi, jeden drugiemu życie daje tak, na ręce podaje, mówi, słuchaj, ono jest twoje, pilnuj mnie. Tak? I teraz tacy ludzie nie mogli uczestniczyć w takich szkoleniach, bo byli zagrożeniem dla swoich kolegów i kolegów, koleżanek. Tak, tak traktowano właśnie ludzi między innymi. No ale potem już tak nam Putin najechał Ukrainę, no i wyłączono COVID i już było ok. W piątek nam powiedzieli, że w poniedziałek, przepraszam, nie zarażamy. Tak swoją drogą. Tak jest, mówimy dalej. Wspomniana informacja stała się podstawą do represjonowania żołnierzy, którzy się nie zaszczepili. W wielu jednostkach wprost dochodziło do grupowego mobbingu na żołnierzach ze strony dowódców. Przykładem niech będzie chociażby fakt, iż w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zastępca dowódcy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskiej wydał rozkazom, rozkaz dowódcom batalionów w sprawie grupowych represji na podwładnych żołnierzach, w których wprost napisał, że należy w wolne soboty wzywać nieszczepionych żołnierzy na dwie godziny, a na placach apelowych mają wysłuchiwać informacji na temat COVID. Zresztą w rozkazie napisał, nie chodzi tylko o zepsucie weekendu tym żołnierzom, przedstawiałem wam to, ale także o efekt informi- informacyjny. Świetnie, gratuluję panie pułkowniku. Samych żołnierzy nazywał żołnierzami drugiej kategorii. Ja wam mogę powiedzieć, tutaj akurat to jest pismo na stronie e, właśnie profesora Zapałowskiego, dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich, zastępca dowódcy podpułkownik Robert B. Berej? E, no, takie jest. Tak mi się, w każdym razie e, e, w każdym, tak, Berej, tak mi się zdaje. E, no w każdym razie chodzi o to pismo, zerknijcie sobie, żeby ktoś mi tu zaraz nie przykleił, że ja kogoś coś. W każdym razie pismo jest na stronie. Że ja kogoś pomawiam albo inne rzeczy, bo już z każdej, z każdej strony będą te ataki. Nie możemy was informować, żołnierze, nie możemy was informować, nie możemy was bronić, nie możemy nic robić, nie możemy do was przyjeżdżać, nie możemy do was mówić. Kurwa, nic nie możemy. Bo żołnierz ma być debilem, bo żołnierz ma być głupi, bo żołnierz ma wykonywać ślepo rozkazy w takich kwestiach. Ja będę każdy rozkaz wykonywał, kurde, ślepo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tego kraju, jeżeli będzie chodziło o bezpieczeństwo e, mojej rodziny, moich ludzi, tych obywateli wszystkich tutaj.
Ale mamy prawo walczyć z tym, że coś nie należy do obowiązków, a traktuje się nas jak śmieci. My chcemy ratować ludzi, pomagać im, tych wszystkich, tych, tym pokrzywdzonym, którzy, którzy utracili to zdrówko, którzy zostali wyrzuceni na bruk, mimo wielu misji, yy, zasług, ratując niejednokrotnie komuś życie. To jest nieważne. Wywaliliście tych ludzi jak śmieci i mamy prawo im pomagać. Takie jest moje zdanie, ale czytajmy dalej. Eee, drugiej kategorii. Właśnie w tej brygadzie w garnizonie Jarosław jeden z żołnierzy dzień po przyjęciu preparatu zmarł na stadionie w Radyminie. Także w tym garnizonie e, pewien czas po przyjęciu preparatu zmarł żołnierz O T, e, którym wcześniej dowodziłem i znam dokładnie szczegóły związane z, ze śmiercią od rodziny. Większo- I teraz, to jest bardzo ważne, pytania. W związku z powyższym proszę o informację za okres drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli do miesiąca, w którym cudownie, o tym cudzie mówiłem, w piątek powiedzieli, że nie zarażamy, otworzono granice, bach, dwa miliony ludzi. Zniknęła choroba po pewnej agresji Rosji na Ukrainę. Proszę bardzo, te same słowa u profesora Zapałowskiego. I teraz pytania. Na ilu, ilu żołnierzy we wspomnianym okresie zmarło w trakcie służby? A jest ich sporo, prawda, koledzy, koleżanki? Ilu zmarło? A tutaj chodzi o... A ilu utraciło zdrówko? Ilu z was się zgłosiło do stowarzyszenia? Ilu prosiło o interwencję? Ilu żołnierzy w trakcie służby miało powikłania poszczepienne, poszczepionka w COVID? Jak myślicie, będzie odpowiedź na to pytanie? Ja wam zaraz powiem. Ilu żołnierzy odeszło e, ze służby wskutek ciężkich zachorowań? Hmm, czy wskutek postępowań dyscyplinarnych ukarano kogoś za mobbing w sprawie nakłaniania do szczepień? Czy żandarmeria wojskowa prowadziła dochodzenia przeciwko dowódcom stosującym mobbing? No tak, akurat to kwalifikuje pan profesor, poseł obecnie e, e, Zapałowski. Kochani, powiem wam tylko, że ja też już w zeszłym roku pisałem do ministra obrony narodowej, pisałem do dowództwa, pytałem się, e, e, pytałem się, czy... Momencik. Przepraszam, co chwilę coś przychodzi po prostu i, mm, i muszę odważnego, a to od rodziny, a to od kogoś, a to... I, i, i czasami widzę i już mi myśli gdzieś uciekają, bardzo przepraszam. E, więc ja, jak powiedziałem, e, napisałem do ministra obrony narodowej, do dowództwa generalnego właśnie, e, czy są prowadzone jakieś statystyki, jakiekolwiek, jeżeli chodzi o właśnie samopoczucie żołnierzy, o inne takie rzeczy, czy będzie przeprowadzany jakiś audyt na ten temat odnośnie jak żołnierze się czują i tak dalej. Miałem, mówię, miałem taką odpowiedź, ale niestety została ona zabrana właśnie po ostatnich, po ostatnich wydarzeniach jedenastego, czyli Zabrano mi to wszystko, te odpowiedzi są zabrane. Nie mam już tych kwitów. No ale cóż, mam tylko nadzieję, że w jakiś cudowny sposób z mojego komputera nie znikną te wszystkie rzeczy, bo one są, część z tego jest też w formie elektronicznej. Mam nadzieję, że... Ale dobrze, kurde, przynajmniej wiadomo, o co tak naprawdę chodziło. No a cóż, ilu żołnierzy odeszło ze wskutek ciężkich zachorowań? No cóż, słuchajcie kochani, no tutaj też nie będzie jakiejś na pewno odpowiedzi, ze względu na to, że wielu z was po prostu utraciło zdrowie i odeszło i, i liczyło na coś od swoich przełożonych, a oni wypieli się na was wiadomo czym. Jeżeli chcecie opowiedzieć swoją historię, piszcie na maila. E, tutaj pod filmem będziecie mieli na jakiego maila e, pisać, opowiadać, może wtedy stworzymy jakąś bazę danych albo wypowiemy się szerzej na ten temat. E, i tyle. Ja już, no mówię, dzisiaj spotkanko, jutro też mamy, mam nadzieję, spotkanie, które się, które rzuci też kolejne światło na kolejną sprawę. W każdym razie w piątek, to już jest pewne, odwiedzam jednego żołnierza poszkodowanego w szpitalu. Też chodzi właśnie o, o, o N O P, który zresztą zgłosił swoich dowódców. Gdzieś tam to poszło, ale sobie stanęło i jest bez związku ze służbą. Nikt nikogo przecież nie zmuszał. Jadę, zawiozę mu coś, e, wspomogę go, zobaczymy, może uda się porozmawiać z lekarzami, może będą chcieli ze mną rozmawiać. W każdym razie tak to wygląda. To tyle, nie chciałbym przedłużać. Piszcie swoje spostrzeżenia, tak wygląda nasza robota, wspierajcie nas w tym, trzymajcie kciuki chociażby. Pozdrawiam Was serdecznie, Aleksander. Cześć.